Dowiedz się, jak zmienić rozmiar paska zadań w systemie Windows jedenaście. Naciśnij na ikonę Start, wpisz edytor rejestru i naciśnij na wyszukaną pozycję. Jeśli zostanie wyświetlone okno z nagłówkiem Kontrola konta użytkownika, wybierz opcję Tak. Naciśnij na pasek adresu obok słowa komputer i wprowadź dalszą część adresu, który znajdziesz w opisie tego filmu. Po wprowadzeniu adresu naciśnij klawisz Enter. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na puste miejsce lub przytrzymaj je, jeśli korzystasz z ekranu dotykowego. Naciśnij na Nowy i wybierz opcję Wartość trzydziestodwubitowa. Wpisz na klawiaturze nazwę wartości jako Taskbar S I i naciśnij klawisz Enter. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na wartość lub przytrzymaj ją i wybierz opcję Modyfikuj. W polu Dane wartości wpisz cyfrę, gdzie zero oznacza mały rozmiar paska zadań, jeden oznacza domyślny rozmiar, a dwa duży. Zatwierdź wybór naciskając na OK. Naciśnij na ikonę eksploratora plików i pozostaw jego okno otwarte. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na ikonę Start lub przytrzymaj ją i wybierz pozycję Menedżer zadań. Naciśnij na pozycję Eksplorator Windows i wybierz opcję Uruchom ponownie zadanie. Gotowe. Rozmiar paska zadań powinien zostać zmieniony. Jeśli tak się nie stało, uruchom ponownie komputer. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.